Diamenty laboratoryjne, które dzisiaj zdobywają coraz większą część rynku diamentowego, ale też budzą wiele kontrowersji i dyskusji, mają dużo dłuższą historię niż nam się wydaje i także zupełnie inne zastosowanie pierwotne. Diamenty laboratoryjne po raz pierwszy wyhodowano w pięćdziesiątym piątym roku w laboratoriach General Electric. Samo odkrycie nie spowodowało uruchomienia hodo-, hodowania diamentów laboratoryjnych i na kilkadziesiąt lat nieco porzucono ten udany eksperyment. W latach osiemdziesiątych Ronald Reagan w apogeum zimnej wojny ogłosił program obrony strategicznej, który potocznie nazwano Gwiezdnymi Wojnami. Stąd towarzyszący mi dzisiaj pojazd bojowy właśnie z tej sagi filmowej. W jednym z rozwiązań planowanych w tym programie było zastosowanie na orbicie luster pokrytych diamentami właśnie laboratoryjnymi, których produkcję przywrócono, które miały odbijać promień lasera i niszczyć ra-, nadlatujące rakiety wroga. Diamenty w kosmosie pojawiły się również w filmie z serii z Jamesem Bondem pod tytułem Diamonds Are Forever, gdzie zastosowano nieco podobne rozwiązanie, jakie planowano właśnie w programie Gwiezdnych Wojen. Istnieją hipotezy, że w kosmosie są meteoryty, które w całości zbudowane są z diamentów. A zatem może przyszłość branży diamentowej nierozerwalnie wiąże się z eksploracją kosmosu. A zatem niech moc diamentów będzie z Wami.